Ja tu pochodzę z tego domu, to jest mój dom rodowity, tu się urodziłam i ten dom ma już 155 lat. I tu taka tradycja zaistniała w tym Chochołowie, że chciała wyjść za mąż jakaś tam taka biedna dziewczyna i namyśliła sobie, że umyje dom, może przyjdzie jakiś zalotnik, jakiś kawaler. Ten dom się później jednej spodobał sąsiadce, drugiej się spodobał i tak zaczęły te kobiety ten dom myć, te gaździny. No myły te domy, żeby jak ładnie umyje, jak ładnie zrobi, żeby ten kawaler docenił ją, że jest jej pracowito i że lubi czystość, że lubi ten dom, żeby... I to od tego takie się zaczęło.
No, przejmujemy tradycję, staramy się, żeby kontynuować dalej tą pracę, to mycie, żeby te domy były naprawdę takie miłe oku. No i chcemy przekazać to młodszemu pokoleniu, żeby oni trochę zaczęli próbować tej pracy, skosztować tego szorowania.
My się staramy, zawsze się staramy, żeby nie zaniedbać, żeby było czysto. No i myślę tak, że no, te córki nie mają córek. Hania na przykład sama myje, to im mąż wodę podaje, nosi kawę i przyniesie, żeby nie zesłabła. Myślę tak, że takiej wioski drugiej jak w Chochołowie to nie ma. Hania nie podaruje, chociaż będzie stara, będzie chciała też, żeby ten dom był myty, zachęci może kogoś, może ten, żeby to nie zaginęło, żeby to nie zaginęło, bo naprawdę to jest piękna tradycja, piękna. Przed Bożym Ciałem to był taki ruch we wsi, że baby myły jeden dom, drugi, trzeci, na wyścigi myły. Na Boże Ciało, chociaż procesja szła tam, czy tam, to te domy musiały być na Boże Ciało umyte. Przy tym myciu to jeszcze muszę powiedzieć, że trzeba odpowiednie babom dać pojeść dobrze, napić się, a na wieczór jak to to po kieliszeczku też można im dać, żeby wiedzieli, że gaździ no dobro, że nie zazdrościła im ani jedzenia, i jeszcze wypitkę im dała i ten, i tak to było. I tak jest. <laughs> I ja myślę, że nie zaginie ten, jeszcze ta tradycja.
Górą chłopcy śpiewają, łowiecki se posają, na polanach bywają, na dziewczęta czekają. Łowiecki se posają, na polanach bywają, na dziewczęta czekają.